Siemanko widzowie, dzisiaj kolejny odcinek z Adopt Me i jak widzicie, jesteśmy właśnie na jakiejś dziwnej mapie. I tak możemy się zastanawiać, co to, widzowie, jest. Tu mam jakieś kaktusy, tu jakieś góry czy coś. Wszystko w ogóle innie tu wygląda. Tak samo tu jakieś palmy, kaktusy. Ale widzowie, tak, jesteśmy w Adopt Me i jutro, właśnie już jutro jest nowy update'cior, w którym będzie trochę sporo rzeczy. A między innymi, widzowie, będzie taki cyrk. Będzie cyrk, w którym możemy zdobyć tak jakby różne zwierzaki. I chodzi mi tutaj o małpki, widzowie. Będzie można zdobyć małpki. Yy, małpki takie jak na przykład, właśnie zaraz wam pokażę w likach w ogóle, bo właśnie twórca Adopt Me zrobił taki filmik. Ja wam zaraz go pokażę i będziemy sobie mówić, co tam zostało dokładnie dodane. A wy, widzowie, w tym momencie zostawicie w tym momencie subika, bo to bardzo, widzowie, ważne w rozwoju kanału. Zostawcie także łapeczkę w górę, bo jeżeli będzie dużo łapek w górę, to oczywiście będą różne konkursy, bo staram się z tymi petami dla was. I jeszcze, co mówiłem, napiszcie w komentarzu, czy będzie się wam podobał ten update, czy wam się już podoba, może jak to oglądacie, a może czy wam się podobał już, jeżeli to oglądacie już po wszystkim. Więc widzowie, piszcie, co tam piszcie. A jak widzicie, jestem na tej mapie i na początku ja myślę, w ogóle myślałem, bo z trzy razy próbowałem jeszcze raz wejść, bo nie wiedziałem dokładnie, że w ogóle coś takiego zostało zmienione. Wody tutaj nie ma. O, ogólnie tu jest tyle wody, jak widzicie, dotąd jest gdzieś woda. <laughs> Dobra, ale właśnie nam uschła woda i pojawiły się tak jakby pustynia. Dobra, a więc no mamy kaktusy, mapa się zmieniła i tak będzie wyglądała, widzowie, mapa yy, w jutrzejszym update'cie, który będzie trwał przez dwa tygodnie. A więc zaraz wam też pokazuję już dokładnie co i jak. A więc widzimy teraz się już yy, w likach, który właśnie w tym momencie wam pokazuję. A więc jak widzicie, widzowie, mamy tu tą mapkę, już widać. I tu mamy w ogóle jakieś właśnie takie namioty, takie bardziej jak właśnie w cyrku. I tu mamy ten cyrk, widzowie. Taką małpkę możemy zdobyć, yy, znaczy będzie można zdobyć takim prawdopodobnie. Yy, tutaj właśnie mamy taką, takiego goryla, w sumie to jest goryl. I tu mamy te, widzowie, właśnie gifty. Po lewej stronie mamy za sześćset buksów, drugi za tysiąc sto dziewięćdziesiąt pięć robux, więc może nawet go kupię. W sumie nie wiem, może się skuszę, widzowie, ale musi być dużo łapek w górę. I oczywiście subików musi dojść z tego odcinka. Tutaj mamy, yy, co to jest? Tu mamy jakiegoś w ogóle takiego właśnie tutaj cyrku przewodniczącego małpkę, nie wiem jak to tak nazwę. Nowe itemy właśnie dostajemy z tego właśnie gifta. I tu mamy tego za robuxy i właśnie tu otrzymał, co otrzymał? Jakąś małpkę, bo ogólnie trzy małpki dostaję, takie zlimitowane, znaczy legendarne są pewnie. Więc za robuxy pewnie będzie większa szansa, więc może jednego się skuszę, widzowie. Ale musicie mnie przekonać. Dobra, tu w ogóle mamy kapitana jakiegoś. Ym, Credit w ogóle jest od Play Adopt Me, widzowie, więc tutaj jak co, to wszystko jest Adopt Me. Tu mamy kolejny prezent, auto. Yy, też z tego gifta. Tak samo te rzeczy, to prawdopodobnie będzie wszystko z tego gifta. Oj, tu w ogóle mam jakieś zadania chyba w sumie.
Tak, tu mamy jakieś zadania do zrobienia, jak nie wiem, pamiętacie, może z minionkami to było, czy z kimś tam też kiedyś było. Właśnie tu mamy jakieś tam rzeczy mu pomóc zrobić, czy coś takiego, nie wiem, jak to będzie działa, działać, ale już jutro, widzowie, to będzie, więc no zobaczycie. Y, tu mamy te cztery takie małpki goryle. Dobra. Ym, co to? Ale w ogóle fajne, fajnie to wszystko wygląda. Tutaj mamy co? Tu mamy właśnie ten, małpki, tu mamy jakiś właśnie ten, bardziej chodzi tu o y, świat ogólnie, jak będzie wyglądała mapa, co już w ogóle teraz wygląda. No i tu już bardziej mamy właśnie, że play Adopt Me, countdown, yy, tu już będzie odliczanie jakby do update'u, watch live stream, no to już mamy właśnie, że live nawet jakiś będzie na ich kanale pewnie. No i widzowie, tak naprawdę to tyle. Jak widzieliście przed chwilą, widzowie, no to tak będzie się prezentował jutrzejszy update, a więc według mnie jest to mega fajnie, no bo trochę można tych petów jednak zarobić i to dosyć szybko można było wtedy je sprzedać, bo jednak na początku będą one bardzo dobre, a później wydaje mi się, że one będą coraz słabsze, więc ja bym, jakbym wydropił taką legendę na przykład, no to od razu bym ją sprzedał. W ogóle mam jakąś tabliczkę, co to jest? Coś tu wypatrzyłem. <gasps> Co to jest? Shop will return next month. Ej, co to jest? O, uwaga. Gdzie my w ogóle tu weszliśmy? Co jest? Czekajcie, bo na, nie mogę się nawet ruszyć. Co to jest, widzowie? Ej, wy wiecie, co to jest? Mój tra, tra, co jest? Gdzie my żeśmy właśnie weszli? Shop here from for. Wow. Nie wiem w ogóle, gdzie wszedłem. Po, po, to była normalnie woda. Szedłem tak jakby pod wodą, pod, na pustyni gdzieś i jakby dostałem się właśnie na jakąś tajną, tajny sekret, widzowie, w sumie. Ciekawe. Dobra. Co tu jeszcze jest? Mamy jakieś... Jakiś ten pet znowu, czy coś. A tu są jakieś piramid spady, dobra. Tutaj... Y, o coś tu chodzi w ogóle, jakieś biedronka czy żółw. Więc możemy pogadać, zobaczymy. Number dwa at number jeden for me. I co dalej? Muszę napisać, czy co? Yy, morning services rap battles. No, jakieś, jakaś walka czy coś. Dobra, co dalej mam robić? Ra, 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 ra. <laughs> Ciekawe. Dobra, co on dalej mi tu powie? O nie, coś tu wyszło jakieś, kurczę. Morning Crab Battles, co to jest? Co to jest? Ra, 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 ra. I o co tu chodzi? Wiecie, widzowie, co to w ogóle jest? Mój Moodbell, ile to kosztuje?
Co to jest, widzowie? Ja coś odkryłem, ale nie wiem. O, tu coś mamy. Time a Giant Crab. Witch and Moon Ball. Black Scrap. siedem procent Blue Gold Scrap. Aha! Czekajcie, ile to kosztuje? dwieście robuxów i możemy w jakieś jajko czy coś takiego i z tego nam wyjdzie jakiś pet. Nie wiem w ogóle, co to widzowie jest, ale pewnie jakiś event jest taki króciutki czy coś. Więc fajnie, ale no nie skorzystam w tym momencie. W następnym odcinku może coś tu porobimy jeszcze. Ale fajnie, że coś takiego znalazłem w ogóle. Szczerze nie wiedziałem, że coś takiego tutaj jest. Teraz dobrze, że tą pustynię zrobili taką z tej wody, to mogłem zobaczyć, co to w ogóle jest. Ale sam bym nie pomyślał, że coś takiego jest. Dobrze, że wypatrzyłem tę tabliczkę w ogóle. Dobra, a więc gdzie my się zrespimy? Aha, tu przed tym, dobra. No właśnie. Nieźle, nieźle. Ja mnie ciekawi tylko, czyli tylko ja to mam, czy wszyscy? Bo tak jakoś tu nikogo nie widzę wcale. Ale zobaczymy. Dobra, w ogóle widzowie, mam tu cały czas te pety. To jajeczko sobie ostatnio kupiliśmy. No to je zostawiam. Może kiedyś uda się sprzedać trochę drożej. Yy, co tu mamy? Tu się coś zmieniło? Nie, tu jest co chwilę to samo. W ogóle za dwadzieścia jeden godzin siedemnaście minut jest nowy, nowa rzecz tutaj prawdopodobnie, więc... Więc to już jutro, więc jak będzie ten właśnie update'cior. Yy, dobra, jest tu coś jeszcze ciekawego? Nie wiem, tu już nic nie widzę. Ale według mnie update'cik będzie spoczko. Spoczko update'cik, bo właśnie takie update'y są bardzo fajne, jakieś eventy, coś w tym stylu. Bo według mnie to więcej ludzi po prostu nawet zaprasza wtedy do gry. No więcej ludzi gra w takie gry, jeżeli jest coś do, rzadszego do zdobycia czy coś. A więc widzowie, tutaj pamiętajcie, coś jest, w następnym odcinku może coś tu popatrzymy, albo po prostu już kiedy indziej zobaczymy to. Ale ciekawe, ciekawe naprawdę. Mam coś jakiegoś gifta czy coś? Yy, nie, nie wiem, dobra. Ale na razie tych booksów sobie oszczędzam, muszę jeszcze trochę ponadrobić ich. A więc widzowie, to chyba na tyle w tym odcinku, no bo co tu jeszcze mówić? A skoro z tamtego możemy zrobić inny odcinek, bo żeby ten odcinek znowu za długi nie był, żeby wam się chciało w ogóle to oglądać. Bo jak pewnie wiem, że jak widzicie na przykład taki odcinek dwudziestominutowy, to mówicie, a tam nie oglądam. No i właśnie widzowie, tak to jest z wami. <laughs> Dobra, a więc podzielę ten odcinek na dwie części, tamtą część dogram kiedy indziej. Albo nawet pojutrze, albo jutro, bo jutro chciałem zrobić jeszcze odcinek z tego update'u. A więc widzowie, na tyle w tym odcinku. Myślę, że zostawiliście subika, jeżeli jeszcze nie zrobiliście tego, to to zróbcie. Łapeczkę w górę też. Ja się z wami żegnam do kolejnego odcinka, no i cześć!